Łączymy się modlitewnie z bólem naszego premiera, pana Mateusza Morawieckiego, z powodu przejścia do wieczności jego świętej pamięci taty, posła Kornela Morawieckiego. Warto przypomnieć sobie dzisiaj słowa, przejmujące słowa, które podczas inauguracji ósmej kadencji Sejmu jako marszałek senior wyrzekł świętej pamięci Kornel. Oto te słowa. Żyjemy nie tylko dla siebie. Żyjemy i umieramy dla innych. Polska ma rosnąć, rozwijać się nie tylko dla Polaków. Jesteśmy potrzebni sąsiadom, światu. Mamy łączyć zachód Europy z jej wschodem. My razem jesteśmy ważniejsi niż każdy z osobna. Ponad nami są wartości, dobro i prawda. Nad nimi jest poczucie sensu naszego indywidualnego życia i narodowego trwania. Sensu tożsamego z niepojętym Bogiem. Prowadź nas, Polsko. Kornelu już w wieczności. Pamiętaj o nas, o sprawach Polski, o zbliżających się wyborach. Już uwolniony z cierpienia, z choroby. Bądź z nami, wspieraj, prowadź. Zagrzewaj swoimi słowami i przykładem życia, które nam tu zostawiłeś. Jesteś nam bardzo potrzebny teraz i Polsce. Już z wieczności. Upraszaj u Boga potrzebne łaski dla naszej Ojczyzny na nadchodzący czas, zwłaszcza na 13 dzień października.